Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak mnożyć i dzielić potęgi o takich samych podstawach. Zapraszam serdecznie do oglądania. Pierwszym działaniem, które mamy do wykonania, jest 2 do potęgi trzeciej razy 2 do potęgi czwartej. Na razie wykorzystamy wiedzę z naszych poprzednich materiałów i te potęgi rozpiszemy sobie. 2 do potęgi trzeciej, oczywiście są to 3 dwójki w iloczynie, 2 do potęgi czwartej, tutaj już mamy 4 dwójeczki. I zrobimy sobie coś takiego, zliczymy sobie te dwójki, które tutaj mamy i zapiszemy w postaci potęgi. Jak widzimy, tych dwójek mamy 7. Kolejnym działaniem, które wykonamy, to będzie minus 1 trzecia do potęgi trzeciej razy minus 1 trzecia do potęgi drugiej. Minus 1 trzecia do potęgi trzeciej oznacza, że w naszym iloczynie 1 trzecia występuje aż trzykrotnie, a w drugim wypadku minus 1 trzecia do potęgi drugiej, jak widzimy, występuje już tylko dwukrotnie. I zrobimy tak, jak w poprzednim ćwiczeniu sobie zliczymy, ile mamy tych minus 1 trzecich, w tym wypadku jest ich 5. Minus 1 trzecia do potęgi piątej. Pamiętajcie o tym, że możemy sobie zapisać dzielenie jako kreskę ułamkową. Zatem w następnym działaniu 4 do potęgi szóstej podzielić przez 4 do potęgi czwartej. Rozpiszemy sobie wszystko na kresce ułamkowej. 4 do potęgi szóstej, oczywiście już wiemy, co to oznacza, że czwórka w naszym działaniu pojawi się aż sześciokrotnie. 4 do potęgi czwartej, tutaj już tylko 4 razy. Zrobimy sobie taki triczek, który jest już Wam dobrze znany. Skrócimy sobie oczywiście ułamki. Możemy śmiało to zrobić. Tutaj nam się pięknie poupraszczają na jedyneczki. W tym miejscu także, bo dzielimy wszystko przez 4. Tutaj co skracamy, co się da skrócić, dzielimy na 4. I mamy 4 razy 4. Zapiszemy to sobie na razie w takiej postaci 4 do potęgi drugiej. Zobaczycie zaraz dlaczego. Zostało nam jeszcze ostatnie działanie do wykonania. Y do potęgi siódmej podzielić przez y do potęgi trzeciej. Jak już dobrze wiemy, y pojawią się w naszym iloczynie aż siedmiokrotnie. W tym oczywiście powyżej. I razy jeszcze jedno. Podzielimy sobie wszystko przez y do potęgi trzeciej. Y razy y i razy y. Zrobimy dokładnie to samo. Skrócimy sobie w taki sposób, żeby się nam wszystko poupraszczało najbardziej jak się tylko da. Te jedyneczki nam się pojawią. I co nam zostało? Jedyne co nam zostało to tutaj w liczniku 4y. Y razy y razy y razy y. Zapiszemy sobie w postaci potęgi. Można zauważyć, co się dzieje. Kiedy mnożymy potęgi o takich samych podstawach, Może warto zauważyć tutaj jakieś zależności, jakie zachodzą między tymi liczbami. Jak widzicie, tutaj 3, 4, 7. Jaki związek? Związek jest taki, że te wykładniki będziemy dodawać. Tak samo w drugim przypadku. Tutaj macie 3 do potęgi, minus 1 trzecia do potęgi trzeciej razy minus 1 trzecia do drugiej dało minus 1 trzecia do potęgi piątej. I w tym miejscu także wykładniki tutaj się dodały. A teraz, jeżeli widzimy, że mamy dzielenie potęg o takich samych podstawach, to związek jest podobny. Kiedy mnożyliśmy potęgi, to wykładniki się dodawały, a kiedy dzielimy potęgi, to wykładniki odejmują się. Tutaj dochodzi do odejmowania i takie mamy rezultaty, a nie inne. Zapiszemy sobie teraz takie wzory ogólne, które mogą nam się przydać w działaniach na potęgach o takich samych podstawach. I w mnożeniu oczywiście wykładniki będziemy dodawać. To są wzory ogólne. Mamy daną potęgę o podstawie a z dwoma różnymi wykładnikami i tak samo będzie się działo w przypadku dzielenia a do potęgi n. Oczywiście dzielenie możecie zapisać inaczej z wykorzystaniem kreski ułamkowej. A do potęgi m i dzielimy wszystko przez a do potęgi n. Co nam daje odejmowanie wykładników. Podstawę oczywiście przepisujecie, z nią nic nie robimy, absolutnie nic. Pamiętajmy o tym, że tutaj nasza liczba a nie może być zerem i wtedy będzie wszystko w porządku. Przejdziemy sobie do działań, do przykładowych zadań. Pokażę Wam, jak wykorzystać te wzory w praktyce. Pierwsze działanie to 15 do potęgi trzeciej razy 15 do potęgi piątej. Wykładniki w tym wypadku będziemy dodawać. I to nam daje 15 do potęgi ósmej. Kolejne działanie to minus 97 do potęgi 11 razy 97 do potęgi 16. Oczywiście wykładniki także dodajemy, ponieważ mamy mnożenie potęg o takich samych podstawach. 11 dodać 16, 27. Kolejne działanie już jest dosyć ciekawe, ponieważ jedna z liczb nie ma określonego wykładnika, a jeżeli tak jest, to przypominajka z poprzednich zajęć, dodajemy tutaj jedyneczkę, będzie 1 trzecia do potęgi pierwszej. Mamy mnożenie potęg o takich samych podstawach cały czas, zatem wykładniki dodajemy. A że są ich 3 sztuki, to żaden problem. 1 trzecią przepisujemy i dodajemy do siebie wykładniki, daje nam to 8, 1 trzecia do potęgi ósmej. Kolejne działanie przedstawia już dzielenie, czyli jak można się domyślić, będziemy tutaj wykładniki od siebie odejmować. 8 odjąć 5. Minus 18 przepisujemy i podnosimy do potęgi trzeciej, ponieważ mamy odejmowanie. W podpunkcie F jest taka sama historia jak w podpunkcie C, ponieważ ta druga liczba nie ma określonego wykładnika, więc dopisujemy sobie tutaj jedyneczkę.
Będzie działo się kompletnie to samo, co w poprzednim przykładzie, czyli będziemy odejmować wykładniki. 10 odjąć 1 daje nam to 3 i 1 trzecią do potęgi dziewiątej. I został jeszcze ostatni przykład, takie połączenie działań. Jak widzicie, mnożenie jest przedstawione w nawiasie, zatem trzeba je wykonać jako pierwsze. 4, 6, 6 dodać 7, dodajemy oczywiście wykładniki i będziemy dzielić przez 4 do potęgi 13. Co nam to daje? Tutaj mamy 4 do potęgi 13, podzielić przez 4 do potęgi 13. Wykładniki oczywiście będziemy odejmować od siebie, czyli mamy 13 odjąć 13, a to nam daje 4 do potęgi zerowej, czyli już znane nam 1. Zrobimy sobie jeszcze jedno ćwiczenie, żeby utrwalić sobie nasze umiejętności. Coś takiego, ciąg dalszy ćwiczenia, żebyśmy zapisali wszystko w postaci jednej potęgi, oczywiście wykorzystując wzory, które już są nam znane. X do 21 podzielić przez x do 20 razy x. Jak widzicie, działania są w jednym ciągu, czyli wykonujemy je od strony lewej do strony prawej. Żaden nawias nas tutaj nie zobowiązuje, zatem możemy zapisać w jednym ciągu 21 odjąć 20, dodać 1. Tutaj możemy bezpiecznie, to śmiało możemy to zrobić. Wykonujemy działania, dzięki temu otrzymujemy x do potęgi drugiej. Kolejne działanie już wygląda w ten sposób. Tutaj ten nawias nam zabezpiecza to, co musimy zrobić w pierwszym tutaj miejscu, czyli na początku będziemy wykonywali dzielenie. Y do potęgi 15 podzielić przez y do potęgi 6. Oczywiście będziemy tutaj wykonywali odejmowanie 15 odjąć 6. Co nam tutaj zostaje? Y do 33 razy y do potęgi dziewiątej. Jak widzicie, już tutaj się wyklarowało wszystko, mamy mnożenie potęg o takich samych podstawach, zatem te wykładniki będziemy do siebie dodawać. 33 dodać 9, a to nam daje 42, y do potęgi 42. Kolejne działanie. Tutaj już jedyne, co nas ogranicza, to ta kreska ułamkowa, ale w sumie dobrze, że tak jest, ponieważ ta kreska ułamkowa pozwoli Wam oddzielić jedno działanie od drugiego, czyli w liczniku naszego ułamka będziemy wykładniki do siebie dodawać, ponieważ mamy mnożenie potęg o takich samych podstawach. A co się zadzieje w mianowniku? W mianowniku także będą dodawać się tutaj wykładniki. I mamy 10 dodać 17. Proste i przyjemne działania, ponieważ tutaj w liczniku będziemy mieli 9 do potęgi 31, a w mianowniku otrzymamy 9 do potęgi 27. Co się teraz dzieje? Dzielenie. Dzielenie, czyli tak naprawdę odejmowanie wykładników. 9 do 31 odjąć 27. Otrzymujemy dzięki temu 9 do potęgi czwartej. Zostało nam już ostatnie zadanie. A do potęgi 13 razy a podzielić przez a do 11 i w mianowniku ułamka a do 15 podzielić przez a do 12. Powiem Wam tak, tutaj mamy wszystko w jednym ciągu zapisane, czyli będziemy wykonywali działania od lewej strony do prawej strony. Żeby sobie tutaj zabezpieczyć działanie, możemy sobie dopisać jedyneczkę a do potęgi pierwszej. Oczywiście wykonujemy od lewej do prawej, czyli będziemy na początku te wykładniki dodawać, a potem odejmiemy sobie tę jedenastkę, która tutaj jest na końcu. A w mianowniku historia zdecydowanie mniej skomplikowana, bo wystarczy już sobie tylko wykonać odejmowanie na wykładnikach. Co nam zostało w związku z tym? A. I tutaj mamy do potęgi 13 dodać 1 to 14, odjąć 11, a do potęgi trzeciej. I w tymże miejscu także mamy a do potęgi trzeciej. Co tutaj otrzymujemy? 3 odjąć 3, czyli tak naprawdę a do potęgi zerowej, które tutaj jest nam znane, czyli to jest po prostu równe 1. Mam nadzieję, że materiał Wam się bardzo podobał. Zachęcam Was do zostawienia łapki w górę oraz napisania komentarzy. Oczywiście zachęcam też do subskrypcji kanału. Pozdrawiam Was serdecznie. Do miłego zobaczenia w kolejnych materiałach.